Proszę spojrzeć, tam jest siedem milionów. Czyli chyba nie padła główna wygrana.
No chyba nie.
A ba- będzie pani dalej grała?
Nie, tak tylko zagrałam po prostu dla rozrywki.
Dużo ludzi grywa w ostatnim czasie.
No grają, jak, jak jest kumulacja, to gra więcej osób, jak jest normalny taki dzień, to troszkę mniej, ale ogólnie grają.
Przepraszam bardzo, czy pan obstawia teraz dużego lotka?
Tak, proszę pana.
A, i jakie liczby?
Oj, to jest, to jest moja sprawa, nie mogę tak.
Aha, no dobra, bo to jest tajemnica, tak?
<laughs> Bo to jest tajemnica.
A propos wygrywania, czy te siedem milionów teraz to myśli pani, że się uda?
Nie, nie, ja nie, nie.
A co pani zdrapuje?
A, straszne pieniądze zdrap.
Ale udało się coś zdrapać teraz?
No zaraz sprawdzimy. <laughs> No, tym razem nie, ale już się udało zdrapać innym.
Tak? Ile pani zdrapała już?
A, małe sumy, ale udało się.
Aha, okej, dobra. To gratuluję.
Dziękuję.
E, czy pani też gra w totka?
No też gram.
I co, udało się pani wygrać?
Nie, niestety nic. No najwięcej wygrałam czwórkę.
Ej, a czy udało się panu już kiedyś wygrać?
Y, Tak, owszem, ale niewielkie sumy, które mnie zmotywowały do tego, żeby dalej y, grać, nie?
Aha. Mhm, a ile pan teraz, bo rozumiem, że ile, o ile teraz gramy?
E, Nawet nie wiem, bo w tej chwili zobaczę.
Teraz zobaczmy.
No.
siedem milionów.
siedem milionów, o, przydałoby się, owszem.
No to życz, życzę powodzenia.
Dziękuję.
A tutaj padła już jakaś taka duża nagroda?
Tak, ile? Dwa lata temu padło sześć milionów.
Wow!
No. <laughs>
Co by państwo zrobili, gdybyście wygrali siedem milionów?
O, nie wyobrażam sobie tego.
A co by było, gdyby pani wygrała te...
Ja co bym zrobiła?
No.
No nie wiem, na pewno jakąś wycieczkę bym pojechała.
Co by pan zrobił, gdyby pan wygrał siedem milionów?
Zaszalałbym.
O, ale jakby pan zaszalał?
Zaszalałbym, kupiłbym dom.
O?
Co jeszcze?
No, dobra, wydał pan dwieście tysięcy z tych siedmiu milionów. No dobra, trzysta pięćdziesiąt.
Wakacje. Wakacje. No i może bym wspomógł jakieś biedne sieroty. Tyle. Dziękuję.
No to powodzenia.